Cześć, z tej strony Ima, witajcie na kanale. Skoda T45, obecna nagroda w evencie, który właśnie się toczy, jest do wzięcia praktycznie rzecz biorąc dla każdego zupełnie za darmo, ponieważ aby wygrać, wystarczy po prostu grać odpowiednią ilość bitew i maszyna sama wpadnie Wam do garażu. Event jest bardzo prosty, dostajemy odpowiednie punkty za wygrywanie, oprócz tego mamy bonus na początku jeszcze do kilku bitew, niewiele tu trzeba robić, wystarczy po prostu grać, a jeśli się zastanawiacie, czy warto się bawić w ten event i czy warto zdobyć Skodę T45, to mam nadzieję, że ten film Wam pomoże i udzieli odpowiedzi na to pytanie. Skoda oczywiście należy do nacji czechosłowackiej, czyli czołgów, które w grze znamy już bardzo dobrze. Mamy jedną linię tej nacji do tej pory i co ciekawe, jest to trzeci czołg premium tej nacji po Skodzie T56 i T27, w związku z czym kto wie, czy nie jest to jakieś przecieranie szlaków do linii, która być może kiedyś się w grze pojawi, a mianowicie czechosłowackich czołgów ciężkich. Bardzo bym chciał, chociaż szczerze mówiąc po tym, co zobaczyliśmy na podstawie Skody T56, to miałbym tutaj pewne obawy. Niemniej na razie nie ma na ten temat żadnego słuchu, to tylko spekulacje, w związku z czym pamiętajcie, że nic na ten temat nie wiemy. Czołg został wypuszczony na tierze 7, który jest takim tierem dość specyficznym, nieco eksperymentalnym. Mamy tam bardzo mocne czołgi, dwa realnie w mojej ocenie op czołgi w grze, czyli Smasher i Annihilator, choć co ciekawe tylko ten pierwszy radzi sobie naprawdę op, co widać w statystykach, w związku z czym wypuszczanie czołgów na tym tierze zawsze jest swego rodzaju eksperymentem. Przechodząc już do samej maszyny. Klasyczny wygląd z grubymi, prostymi płytami i tutaj pierwsza niespodzianka. Skoda T45 jest opartą na bardzo dobrym profilu pancerza. Zaczynam więc opis czołgu od jego najmocniejszego atutu, a mianowicie od pancerza, który rzeczywiście jest w mojej ocenie jednym z najlepszych na siódmym tierze w tej chwili. Zobaczcie, że na dolnej płycie mamy prawie 120 mm pancerza, to jest sporo, ale oczywiście płyta dolna zawsze jest łatwo przebijalna, natomiast już na drugiej 250-260 mm na tej wyższej płycie, no to jest naprawdę bardzo mocny wynik. Nawet czołgi ósmego tieru będą miały trudności z przebiciem go. Wieża tutaj również jest bardzo dobrze, 200, 250, 260 plus pancerz warstwowy na jarzmie. Wieża jest bardzo mocna i oczywiście posiada weak spot w postaci garnka, bo większość czołgów ciężkich posiada, ale nawet tam jest prawie 200 mm pancerza, nawet ten weak spot de facto nie do końca jest takim weak spotem. Na bokach pancerza również jest całkiem sporo, 120 mm powoduje, że maszyna fajnie nadaje się do side scrapa, do tego jeszcze nie będzie łatwo przebijalna pociskami HE, wieża również jest mocna. Mamy jeszcze tył czołgu i tutaj jest również ok, 50 mm to oczywiście mało, ale tylko de facto tył będzie przebijalny pociskami HE, wieża również jest w porządku. Jak więc możecie zobaczyć, bardzo mocny profil pancerza, który naprawdę fajnie wpisuje się w bitwach. Jeśli staniecie naprzeciwko czołgów siódmego tieru, to nie ma żadnego problemu z odbijaniem pocisków, z wykorzystaniem też side scrapa, mocnej wieży. Jest naprawdę fajnie pod tym względem. Oczywiście czołg traci na tierze ósmym. Wszystkie maszyny, które oparte są na pancerzu, jeśli grają przy matchmakingu +1, pojawiają się trudności, wtedy ten pancerz bardzo traci ze względu na większe penetracje, przeciwko którym musi działać. Niemniej na tierze 7 pancerz Skody spisuje się znakomicie, a i na 8 potrafi pozytywnie zaskoczyć. W naszej grze, bo w World of Tanks PC jest trochę inaczej, za mocny pancerz zawsze płacimy mobilnością. Nie inaczej jest w przypadku Szkody, która jest, mówiąc delikatnie, niezbyt żwawa. Maksymalna prędkość to 37 km do przodu, natomiast w praktyce jest to bliżej 25, więc czołg szybki nie jest. Do tego rozpędzenie się tej prędkości zajmuje sporo czasu, utrzymanie jej również nie jest łatwą sprawą. Stosunek mocy do masy wynosi tylko 12 konia, no co już powinno wskazywać na to, że zbyt dynamicznie nie będzie. I jest to cena, którą płacimy właśnie za bardzo fajny profil pancerza. Myślę, że ta cena jest warta zapłacenia w przypadku tej maszyny. Mamy dwie równoważące się cechy, choć wydaje mi się, że pancerz delikatnie przeważa, więc już jest ok. Decydującą sprawą będzie więc armata. A tutaj jest, no ciekawie bym powiedział. Po pierwsze mamy bardzo wysoki DPM. 2,5 tysiąca obrażeń na minutę to jest świetny wynik. Jeden z najlepszych, o ile nie najlepszy na tierze. Standardowa dosyć penetracja wynosząca 175 mm na pocisku przeciwpancernym, 243 na kumulacyjnym. To jest bardzo dobry wynik, bo nie będzie problemu z przebijaniem czołgów 8 tieru. Średnie obrażenia to 210, czas przeładowania jest oczywiście krótki, wynosi około 5 sekund. Mamy więc plujkę, która potrafi wyrzucić z siebie dużo pocisków w krótkim czasie i zrobić wysoki DPM. Do tego 7 stopni depresji działa, to również dobry wynik. Rozrzut na 100 metrów wynosi 0,314, pewnego rodzaju standard, aczkolwiek muszę zwrócić Waszą uwagę, że ta armata do najcelniejszych nie należy. Całkiem sporą łyżką dziegciu w tej beczułce, no może nie miodu, ale czegoś przyjemnego i słodkiego, jest czas celowania, który wynosi prawie 6 sekund. Oczywiście można go skrócić używając perków, zapasów i tak dalej, ale wciąż ten czas jest bardzo długi i aby mieć pewność trafienia, musimy poświęcić sporo czasu na skupienie celownika praktycznie do końca. Ogółem jednak, pomijając tą jedną wadę, armata spisuje się dobrze, robi robotę, a DPM pozwala nam szatkować przeciwników na plasterki. Po tej krótkiej charakterystyce zobaczcie, jak czołg spisuje się w bitwie. Zagram sobie teraz bitewkę na żywo, zapraszam. No to lecimy z bitwą na żywo, zobaczymy, jak tam polosuje, czy będziemy grać na +1, czy... A nie, będziemy grać na swoim tierze, co jest fajnym wynikiem, bo o wiele przyjemniej gra się tą maszyną, tak jak Wam mówiłem już, właśnie grając na swoim tierze, a nie na +1. Wtedy ten pancerz naprawdę działa, pokazuje pazura i można sobie i poodbijać, i postrzelać, jest naprawdę fajnie i przyjemnie. Lecimy. No mobilność, o czym też wspominałem, jak widzicie, no nie jest najlepsza. Czołg się bardzo powoli rozpędza i osiąga te swoje tam 30 km z lekkim bólem, ale jest, no jest jak jest. Płacimy pancerzem za... Płacimy mobilnością, przepraszam, za pancerz i nie jest jakaś wielka wada, no po prostu ten czołg tak ma. Lecimy, wbijamy się w te medziki, zobaczymy co zrobi moja drużyna. Też pojechała w tą stronę, więc mamy też komfortową sytuację, że można pojechać dokładnie tam, gdzie się powinno pojechać i... Oj, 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 z tym palem wolałbym się nie strzelać. Uciekaj, uciekaj. I pięknie się odbiłem, jak widzicie, boczkiem. Te boki też są twarde, o tym też mówiłem. O, niestety w gąskę. No działo niezbyt celne. Dobra. Może jeszcze jeden mu powinienem zdążyć wsadzić.
O, nie wsadzę, bo jest troszkę się skontował i za 294, ale to i tak chyba było warto, bo ten pan nic tu nie potrafił zrobić. No bo widzicie właśnie, jak się ładnie dingłem teraz od kolegi, który próbował tutaj. A teraz coś weszło, ale to chyba nie w bok, tylko w coś innego. Tu się troszkę majtłem. Dobra, polecimy na tego T37. On mi nic za wiele nie powinien zrobić, a jak go zdejmę, to będzie jeden czołg mniej i oj, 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 tu mamy jeszcze Brytan Pantera. Napatoczył się, dobra. Byle się nie natknąć, wiecie, na tego Smashera, bo to jest dla mnie taki nieprzyjemny czołg, bo on potrafi rypnąć dość mocno i wtedy jest problem. Ale właśnie kiedy nie stajecie naprzeciwko takich czołgów bardzo, bardzo mocno ops z jakimś masywnym działem, no to wtedy nie ma problemu. O, właśnie są takie dingi, jak widzicie, o taki T37. Swoją drogą on powinien strzelać do mnie goldem, bo nie ma szans, żeby mnie spenetrował nie goldem. Teraz mnie spenetrował, ale prawdopodobnie tak w dolną płytę, no to w porządku, tam się udało. I lecimy sobie dalej teraz na tego Challengera, który tutaj tak nieszczęśliwie sobie wjechał i właśnie w tej chwili zjeżdża do garażu. Dobra, no szybka bitewka, jak widzicie. Poleciliśmy tak jak trzeba drużyną, więc odbyło się wszystko tak jak się powinno odbyć. Jakieś tam swoje skromne wyniki chyba zrobiłem, zaraz zobaczymy. Nawet nie wiem, nie liczyłem. No 2000. Na siódmy tier to jest bardzo fajny wynik, także takim czołgiem, tym czołgiem możecie właśnie takie wyniki robić, więc nie ma żadnego problemu. Polecam serdecznie zabawę z Skodą T45. Ok, bitwa za nami, jak mogliście zobaczyć, niespełna 2000 bez problemu zrobione. Na tym czołgu naprawdę można robić fajne wyniki. Jeśli rzuci Was na siódmy tier, gra się bardzo przyjemnie. Troszkę gorzej jest na +1, ale wciąż maszyna daje radę. Odpowiadając teraz na pytanie, które zadałem na początku, zdecydowanie Skoda T45 jest czołgiem, który warto wbić. Szczególnie, że nie musicie nic robić, żeby to robić, masło maślane, ale tak w praktyce jest, wystarczy tylko grać, czołg wpada do garażu po prostu sam. Otrzymacie przyjemny czołg ciężki siódmego tieru z dobrym pancerzem, niezłą armatą i słabą mobilnością, który będzie jednak potrafił się świetnie spisywać grając przeciwko czołgom na tym samym tierze, troszkę słabiej na tierze +1, natomiast ogólnie jest to bardzo przyjemna i naprawdę fajna zabawka, która może dostarczyć mnóstwo radości. Chciałbym też zauważyć, że po CS52 Lisie jest to drugi fajny czołg, który dostajemy za darmo, więc tutaj należą się słowa uznania dla Wargamingu, że w tak krótkim czasie daje nam drugą fajną maszynę zupełnie za darmo. Warto o takich drobnych rzeczach pamiętać, szczególnie, że jak wiecie, lubimy narzekać, psioczyć, jaki ten Wargaming zły, a jednak czasem robi naprawdę fajne rzeczy i warto je także dostrzec. Wbijajcie więc Skodę T45, podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzu do filmu, a ja żegnam się z wami, do zobaczenia, cześć!